Ich oczach leje się krew i giną ludzie. Świszczące kule i widok ludzkich ciał to dla nich chleb powszedni. Jadą tam, skąd inni uciekają. Korespondenci wojenni. Kim są? Dlaczego i dla kogo narażają swoje życie? Grzegorz Nawrocki, witam Państwa w programie Newsroom. Newsroom to nazwa tego programu, ale także miejsce, z którego wychodzą setki informacji z kraju i ze świata. Informacje korespondentów wojennych jednak powstają na froncie. Tam jest ich newsroom. I nie ma tam tak pięknej scenografii, oświetlenia czy makijażu na twarzach. Tam jest krew, łzy i ludzki dramat. Wielu dziennikarzy nigdy z takich wypraw nie wraca. Jak wynika z najnowszych danych, w ciągu ostatnich pięciu lat śmierć w czasie pracy poniosło kilkuset reporterów. Spróbujemy dzisiaj zajrzeć za kulisy pracy korespondentów wojennych. Proszę Państwa, w studio witam naszych dzisiejszych gości. Jacek Czarnecki, dziennikarz Radia Z i wieloletni korespondent wojenny. Jerzy Ernst, Telewizja Polska, operator kamery, który przeżył zamach na ekipę Telewizji Polskiej, właśnie kolega Waldemara Milewicza. I Krzysztof Mroziewicz, publicysta polityki, dyplomata oraz wieloletni korespondent wojenny. Szanowni Państwo, zanim zaczniemy rozmowę, zobaczmy, jak pracował i jak zginął najsłynniejszy w Polsce telewizyjny korespondent wojenny Waldemar Milewicz.
Ja się wyżywam w tej pracy. To przynosi mi taką satysfakcję, jakiej nie daje chyba żaden zawód. Jeżdżę tam, gdzie nikt nie chce jeździć. Jeżdżę też dlatego, że, że coś jest we mnie, co nie pozwala mi usiedzieć na miejscu. Jeśli przez dwa tygodnie jestem w kraju, to nawet nieświadomie później łapię się na tym, że coś mnie zaczyna nosić, zaczynam poszukiwać jakichś rejonów, w które można byłoby pojechać. Gdyby nie było takich ludzi, to skąd telewidzowie mieliby informacje o tym, że coś istotnego, ważnego, dramatycznego dzieje się w świecie? Ktoś musi to robić. Jeśli nie ja, to ktoś inny. Jeśli nie ktoś inny, a to dlaczego w takim razie nie ja? Co komu pisane, to będzie.
Ratujcie ich! To jest! Ratujcie ich!
A.
Nasi koledzy Waldemar Milewicz i Munir Bouamrane zginęli dziś rano w Iraku.
Bo jak ja już się wydostałem z tego samochodu, to patrzę, Waldek na tym siedzeniu leży, no bez ducha.
I go to hospital, okay? Okej, ale American Hospital.
W pierwszej chwili pomyślałem, że gdzieś strzelają, trzeba to filmować, ale w następnej sekundzie zobaczyłem, że przednia szyba y, rozpryskuje się przede mną, że y, deska rozdzielcza y, również i w tym momencie zorientowałem się, że właśnie strzelają do nas.
W tej chwili nie mogę odebrać twojego telefonu, zostaw wiadomość, oddzwonię najszybciej, jak to będzie możliwe.
Jurku, Waldemar Milewicz prowadził taki program w telewizji polskiej, bardzo długo ten cykl chodził, nazywał się Dziwny jest ten świat. Powiedz, jak to jest, kiedy wychodzi się cało z takiego zamachu, wiedząc, że kolega, w którego teamie byłeś, ginie. Co się z tym światem twoim dzieje? On się jakoś przewartościowuje?
Tak, wszystko się przewraca do góry nogami. <clears throat> Przed chwilą był, a już go nie ma. Nawet właściwie tak na samym początku to nie wiedziałem, że nie żyje, bo patrzył na mnie, jak ja próbowałem wyjść z samochodu i wtedy mnie zranili, ale patrzył, patrzył, miał otwarte oczy i patrzyliśmy sobie w oczy, a on już wtedy nie żył.
A ty zdawałeś sobie sprawę z tego, że kiedyś być może przyjdzie wam ponieść, wam, jemu czy, czy tobie, bo przecież tego nie byłeś pewny, przyjdzie zapłacić wysoką cenę za ten zawód, który uprawiacie?
Nigdy o tym nie myśleliśmy. Zawsze było tak, że nam się udawało. To znaczy mieliśmy szczęście, bo w tej pracy trzeba mieć szczęście. Waldek, Waldek miał to szczęście no, do pewnego momentu. Zawsze wychodziliśmy cało z różnych opresji, z, w różnych sytuacjach byliśmy bardzo takich dramatycznych w Port-au-Prince czy w Iraku właśnie. Ale zawsze nam się udawało. Nawet do tego stopnia, jak gdyby nie myśleliśmy o tym, że ja na przykład nie powiedziałem swojej rodzinie, że jadę akurat do Iraku i że tam jest wojna i że... Bo sądziłem, że pojedziemy, będziemy te swoje osiem dziewięć dni, wracamy i wszystko idzie...
Ale powiedziałeś sobie po tym, jak to się już wydarzyło, koniec? Dalej nie?
W pierwszej chwili tak. Powiedziałem, że koniec, że już nie będę ryzykował, nie będę wyjeżdżał. <clears throat> No ale jak to jest w naszej pracy operatora, który pracuje w, w newsach, no trafiło mi się, że, że pojechałem po prostu kolejny raz po chyba trzech czy, czter, czter, trzech czy czterech latach. Znowu pojechałem, ale pojechałem wtedy do Afganistanu. Nie byłem w Iraku, ale byłem też w takich trudnych sytuacjach. Ale już nie aż tak ryzykownych jak wtedy. Wtedy byliśmy sami.
Jacku, ty z kolei napisałeś takie słowa, ja chcę je zacytować w całości. Od śmierci Waldka coś mi się popsuło w głowie. Chcę zmienić pracę, przestać jeździć na wojnę. Chcę, żeby moja kobieta była u mnie spokojna, żeby chciała mieć ze mną dzieci, a facet z żoną i dziećmi nie powinien ryzykować odcięcia głowy. Da się takiego wyboru naprawdę dokonać? To nie jest tak, że ciągnie wilka do lasu?
Znaczy ciągnie wilka do lasu, ale ja, ja długo zwlekałem z tą decyzją, ale jak moja żona, pisałem wtedy jeszcze moja kobieta, ale teraz to już jest moja żona, e, jak moja żona mi powiedziała, że jest w ciąży, to wtedy decyzja była jedna, bo ja uważam, że pewne rzeczy trzeba oddzielać i to, że w domu czeka rodzina, czeka maleńkie dziecko, to odbiera spokój gdzieś tam, jak się jest na wojnie i to po prostu jeszcze zwiększa zagrożenie. Człowiek myśli o rodzinie, o dziecku, myśli, co, co może stracić, tak? Albo co oni zrobią, jak mnie zabraknie. To lepiej przestać jeździć.
Pisałeś testament za każdym razem, jak wyjeżdżałeś, to prawda?
Yy, tak, do, yy, do tego momentu, jak mi żona powiedziała, że, że jest w ciąży, czyli do, do momentu, kiedy zaprzestałem wyjazdów na wojnę, to za każdym razem pisałem testament.
Panie Krzysztofie, nie wiem, czy pan też robił takie ostateczne rozliczenia przed swoimi wyjazdami, misjami.
Ja dosyć wcześnie pojechałem na wojnę, to było w Nikaragui, jak moi koledzy z uniwersytetu w Panamie, sandiniści, wypędzali generała Somozę i ponieważ ja się z nimi dobrze znałem, a oni nie chcieli wpuszczać tam ani korespondentów amerykańskich, ani brytyjskich, ani zachodnich, to mnie się udało tam być w dniu w bunkrze Somozy, w dniu, w którym Somoza uciekł z Nikaragui. Ale mnie się tam wtedy pierwszy raz przydarzyła taka historia, kiedy Eden Pastora chciał mi dać ochronę. Ja tej ochrony nie chciałem przyjąć, bo wydawało mi się, że co ja jestem za dziennikarz, jeżeli potrzebuję ochrony. Wobec tego idę sam, i, a tymi ochroniarkami miały być trzy dziewczyny, siedemnastoletnie Francuzki z galilami wyższymi od, od nich samych, a co panowie wiedzą, co to jest za karabin, który obrywa łeb słonia z odległości trzystu metrów, prawda? I jak mnie dwieście metrów od tego magazynu Sears, gdzie Eden Pastora urzędował na dwóch oponach, bo to były jedyne dwie rzeczy, które zostały w tym magazynie, jak uszedłem dwieście metrów, to wtedy wyskoczyli Milpas z trzcin, postawili mi z rękami do góry i byłem przekonany, że ja nie żyję, ale instynkt samozachowawczy, to panowie potwierdzą, w takiej sytuacji, jak człowiek jest, wie, że już nie żyje, to się uśmiecha i rozbraja tym uśmiechem tego atakującego.
Koniec.
Ja usłyszałem wtedy serię z karabinu maszynowego, to okazało się, że te dziewczyny rozstrzelały tych, którzy chcieli mnie wtedy tam zabić. No więc jak się zaczyna, jak się tak debiutuje, to potem już można jakoś w miarę sobie radzić, byle się nie popełniało głupstw, gdyby, byle się nie sądziło, że tyle już wiem o wojnie, że mi się nic nie stanie. Wobec tego mogę sobie po prostu bezczelnie pójść w środku Kabulu.
Rozluźnić. Ja wiem, że ty miałeś kil-, kilka razy miałeś przyłożoną e, lufę do skroni.
No, były takie sytuacje podobne, czyli też wydawało mi się, że nic, nic nie grozi. Nie wiem, tak było w Kosowie. Yy, na przykład, gdy mieliśmy przepustkę od jednego jakiegoś tam szefa U C K, czyli partyzantów kosowskich. To było w czasie, gdy Serbowie wypędzali Kosowarów z, z ich wiosek. A w innej wiosce już zajechał nam drogę samochód i właśnie taki facet z pianą na ustach, wrzeszczący coś po albańsku, właśnie przystawił mi Kałasznikowa dosyć mocno do, do skroni.
Panowie, no wy jesteście mimo wszystko szczęśliwcami, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, siedząc tutaj w studio. Te ostatnie raporty organizacji dziennikarskich, które przynoszą dość e, alarmujące informacje, zobaczmy. E, dowiadujemy się, że pięciuset dwudziestu dziewięciu dziennikarzy zginęło w latach, no ostatnie pięć lat, od dwa tysiące piątego do dwa tysiące dziesiątego, a za ostatni rok pięćdziesiąt siedem zabici, pięćdziesiąt jeden osób porwanych i dalej prawie pięćset czterdzieści aresztowanych. To oczywiście dane światowe, prawie tysiąc czterysta prześladowani i zastraszani. To są dane organizacji Reporterzy Bez Granic, ale to są, można powiedzieć, no niedoszacowane. Inne szacunki mówią nawet o znacznie wyższych tych kwotach ludzkich.
Ja właśnie, ja czytałem, czytałem takie badania genewskiej organizacji P A K, która się zajmuje też badaniem losu dziennikarzy i w tych, z ich statystyk wynika, że w tym roku zginęło stu dziewięciu dziennikarzy. I te statystyki P A K-u nie liczą dwudziestu sześciu dziennikarzy haitańskich, którzy też zginęli, ale w wyniku trzęsienia ziemi, czyli nieszczęśliwego wypadku, można powiedzieć.
Panowie, jeśli się wie o tych informacjach, wie jak wygląda życie na wojnie, kim trzeba być, żeby zdecydować się na wyjazd? Czy to jest jakiś rodzaj szaleństwa, mimo wszystko pożytecznego, ale jednak?
Czy my wyglądamy na szaleńców?
To trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, po co się jest dziennikarzem. Dlatego, że pośród różnych grup zawodowych, i tu nie potrzeba do tego Reporterów Bez Granic, bo te wiadomości socjologiczne były opublikowane pięćdziesiąt lat temu. Dziennikarze to jest grupa zawodowa, która żyje najkrócej. Średnia wieku to jest czterdzieści dziewięć lat.
Z powodu zawału serca bardziej niż wystrzałów artyleryjskich.
I jak ja czterdzieści dziewięć lat kończyłem, to byłem przekonany, że ja już nie żyję po prostu. No, lekarze, którzy trochę nam zazdroszczą, mówią, że chirurdzy umierają wcześniej i szybciej. Oficerowie liniowi, frontowi uważają z kolei, że oni są najbardziej zestresowani i dlatego tracą życie wcześniej, ale chcę zwrócić uwagę na to, że to, o czym my mówimy, te statystyki dawne i to, co dzisiaj mówią Reporterzy Bez Granic, czy na przykład Międzynarodowa Federacja Dziennikarzy, To to jest, to to są informacje pochodzące od nich, które pokazują dowodnie, że dzisiaj wojna nienawidzi mediów. Tego nie było w czasie drugiej wojny światowej.
Co to znaczy? Znaczy, że żołnierze, że dziennikarze są inaczej traktowani, tak?
Tak, dlatego że pierwszą ofiarą każdej wojny jest prawda.
To znaczy, że...
To powiedział senator Johnson, prawda?
To oczywiste, tak, to już dawna prawda.
Przy okazji zupełnie innej historii, bo pierwszej wojny światowej, ale wobec tego, skoro tak jest, że pierwszą ofiarą każdej wojny jest prawda, no to pierwszym wrogiem tych, którzy prowadzą działania, wszystko jedno.
Jest dziennikarz.
Czy my sympatyzujemy z jedną czy z drugą stroną, oni będą strzelali najpierw do nas.
Ja powiem tak, że to, to było właśnie, to był przypadek Waldka Milewicza.
Ja chciałem zapytać Jacek, tak.
Ja dwa tygodnie wcześniej wyjechałem z Iraku. Być może Waldek ode mnie, być może od kogoś innego, ale ten samochód, którym, w którym was postrzelili, to był mój samochód.
To to był ten sam sam...
To, to, to był człowiek, z którym ja miesiąc jeździłem, Atil, który mi ratował życie, który mnie wyciągał ze strasznej opresji.
Atil, tak.
I w czasie tego mojego miesięcznego pobytu właśnie się zaczęły porwania dziennikarzy i zamachy na dziennikarzy. I w, ja myślę, że to właśnie wtedy, na wiosnę dwa tysiące czwartego roku, mnie już wtedy nie było.
Ale ciebie już wtedy nie było, ty wyjechałeś.
Ja od dwóch tygodni już byłem w Polsce. I y, myślę, że właśnie to było wtedy, w, na wiosnę dwa tysiące czwartego roku, kiedy terroryści, bojownicy, islamiści zrozumieli, że można atakować dziennikarzy, że to im da więcej splendoru, oczywiście, tak, tak.
I że to przynosi rozgłos raz, po drugie rodzaj międzynarodowego szantażu.
Więcej medialnego szumu niż cokolwiek innego. Zabicie żołnierza amerykańskiego to już była powszedniość. A tak, to już była
Statystyka, tak.
A zabicie dziennikarze
statystyka. Zabicie dziennikarza,
To jest wydarzenie międzynarodowe. Bo na...
i jeszcze, no tak.
oczywiście my się o śmierci Waldka dowiedzieliśmy z A F P na przykład.
A opowiedzcie panowie, sprzedajmy trochę kuchni. Jest, nie wiem, piąta czy szósta rano. Jesteście, jak rozumiem, w jakimś hotelu, no bo przecież nie w szałasie. Wstajecie rano i co?
O szóstej rano się jeszcze śpi, bo jest jeszcze mrok.
Gdzie?
Tak, jeszcze jest ciemno, ale, ale,
Ale no to, no to opowiedzcie, jak to życie wygląda.
I wtedy najczęściej się ginie.
ale, wy, ale wyjeżdżamy, wyjeżdżamy rano i właśnie spotykamy się na śniadaniu, ustalamy, może przy kolacji o czymś mówimy, poprzedniego dnia jakiś szkic robimy, ale rano ustalamy już dokładnie, gdzie jedziemy.
Ale wiecie, gdzie jedziecie już? Na, na jakiej podstawie?
No najczęściej, jeżeli chodzi o mnie i o wyjazdy z Waldkiem, Waldek był bardzo dobrze przygotowany, zawsze do każdego wyjazdu. On wszystko dokładnie wiedział. Nawet w tym nieszczęśliwym, w tej nieszczęśliwej sytuacji w Iraku też był bardzo dobrze przygotowany.
Ale, ale przecież to się, Jurku, przecież to się zmienia. Z minuty na minutę, z godziny na godzinę, z dnia na dzień. Trzeba wiedzieć, gdzie dzisiaj, co dzisiaj. Czyli jacyś informatorzy.
Tak, no i my, my czy, czy, czytamy przecież korespondencję, dostajemy, jesteśmy cały czas informowani przez tu naszą stację również o, o
Ja miałem...
Lokalnych, info, lokalnych informatorów zdobywacie?
wydarzeniach. I o, tak, i gazety, słuchamy radia. I oczywiście też kontaktujemy się tu z naszą, z Warszawą, która też nam mówi, że coś się wydarzyło.
Z Warszawą.
No i właśnie się wtedy w Karbali coś wydarzyło. Dlatego myśmy pojechali do Karbali.
To Jacek, a później pan Krzysztof.
Czy ja, ja miałem taką metodę, że ja, ja jeździłem sam, ja, ja jestem samotnikiem. Nie, nie, nie lubiłem, nie, nie, ja jestem radiowcem.
Czyli co, z kamerą?
Więc w Radiu Z jeszcze, na szczęście, no tak, z aparatem jeżdżę, ale na szczęście kamer jeszcze w Radiu Z nie musimy nosić.
No, z aparatem jeździsz też.
I ja całkowicie powierzałem swoje bezpieczeństwo trochę redakcji, bo redakcja mnie informowała,
I Panu Bogu.
i tłumaczowi mojemu, czyli takiemu Atirowi, w ogóle tłumaczom.
Atirowi.
Ja uważam, że ludzie lokalni są najlepiej zorientowani w tym, co się dzieje.
Ale chcą współpracować, bo to można...
Jak Atir ze mną jeździł, to Atir wiedział, że też ryzykuje życie. Mhm. Więc ja, ja mu wierzę, bo ja wiem, że jak my gdzieś wyjeżdżamy, to i on jest zagrożony, i ja jestem zagrożony. Jeśli on mi mówi, nie jedźmy gdzieś, to ja po prostu pasuję i nie jadę.
Ale Jacek, ale czy ty masz jakiś... Znaczy, mówiąc krótko, alkohol rozwiązuje języki, czy pieniądze, czy jakiej...
Nie, jaki alkohol? Ja, ja nie piję.
W świecie islamu alkohol.
Nie, ale panowie, nie, nie, bo ja wiem, ja wiem, że to może brzmieć żartobliwie, ale ja przeczytałem w, we wspomnieniach jednego z korespondentów, że rzeczywiście to, to działa, no, że trzeba zawiązać jakąś nić porozumienia z tymi lokalnymi ludźmi, a często...
Właśnie, no, znaczy, no, jeździmy na różne wojny, nie tylko w islam, ale... Nie, ale nie, nie z muzułmanami. Nie, nie, nie na Bliskim Wschodzie.
A nie, no to oczywiste, że nie z muzułmanami.
Znaczy, ja, ja nie piję. Znaczy, ja mam tą wadę, że nie piję, więc ja alkohol nie rozwiązuje y, żadnych problemów. Natomiast rozmowa z człowiekiem rozwiązuje problem. Znaczy, jak my przychodzimy, jak się uśmiechamy, prawda? Jak, jak mamy a, a aurę pokojowego człowieka, nie jesteśmy jakimiś agresywnymi dupkami, to ludzie nas przyjmują.
I co chcemy zrobić? Jak on widzi, co my chcemy zrobić?
Znaczy, nawet jak się boją, ja pamiętam w Nasiri mieliśmy taką sytuację, ludzie się bardzo bali kontaktu z Zachodem. My byliśmy z Miładą Jędrysik z Gazety Wyborczej pierwszymi dziennikarzami z Europy, którzy trafili tam po czasach sadamowskich. I my się musieliśmy kryć, ale ci ludzie z nami rozmawiali, bo właśnie byliśmy dla nich sympatyczni.
A czy wy musicie nosić ze sobą, czy w takich sytuacjach dziennikarz nosi ze sobą broń?
Nie, no.
Przepraszam za pytanie, czy nie?
Nie wolno tego robić.
Wolno, nie wolno?
Nie wolno.
Nie, no, nie, no, nie.
Jurek, ja wiem, ty się...
Od razu się idzie pod ścianę, jak
Tak.
Broń może zabić, po prostu.
Tak, ja, ja, ja chcę powiedzieć, że tak.
No. Nawet scyzoryka nie noszę dużego.
Dlaczego, dlaczego my dziennikarze jeździmy sami, nie, ma, nie jesteśmy y, y, razem z wojskiem, nie mamy hełmów, nie mamy kamizelek kuloodpornych na sobie.
nie mamy mundurów, hełmów.
Dlaczego? No bo kto by z nami chciał rozmawiać, jak my byśmy przyjechali z grupą żołnierzy, jakimś transportowym, y, transporterem opancerzonym i chcielibyśmy szczerze z nimi rozmawiać. No kto by chciał z nami rozmawiać? My właśnie, tak jak mówi Jacek, docieramy do nich sami.
Czy jesteście najbardziej newralgicznymi ogniwami w tym, wśród tych wszystkich uczestników gier wojennych?
I I my się tam poruszamy, my, my wtedy chcieliśmy znaleźć taką rodzinę, normalną, zwykłą rodzinę, która normalnie żyła, egzystowała przez, przed wybuchem wojny w Iraku. Kiedy głowa rodziny zarabiała, zarabiał pieniądze, żona prowadziła gospodarstwo, dziecko chodziło do szkoły, a teraz nic nie ma. On nie zarabia, ona nie może prowadzić gospodarstwa, bo nie ma pieniędzy, nie ma za co kupić. Dzieci nie chodzą do szkoły i jest po prostu tragedia. I myśmy chcieli zrobić o takiej rodzinie reportaż, właśnie tego w, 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 wtedy w Iraku.
Tak. Krzysztof Mroziewicz.
Pan, pan pytał o to, co się dzieje o piątej rano. O piątej rano przychodzi śmierć. Przy czym śmierć czasami się też y, y, myli.
Myśmy trzeciego, pierwszego października dwa tysiące trzeciego roku w grupie kolegów, gdzie był Paweł Wroński z Gazety Wyborczej, kolega Ulka z telewizji, e, jeszcze było dwóch Ukraińców w mundurach, myśmy byli po cywilnemu. Wychodziliśmy od generała Sancheza, który był podówczas głównodowodzącym wojsk amerykańskich i sojuszniczych w Iraku. I wydawało się, że o piątej rano, jak się wychodzi z tego pałacu Saddama Husajna, gdzie lwy wypuszczano z klatek, żeby sobie Udaj i Kusaj mogli popolować i żeby panienki były zachwycone, jak oni świetnie strzelają do tych potworów.
Że jest bezpiecznie.
Myśmy tam wyjechali pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt metrów za bramą kwatery głównej dowódcy sił sojuszniczych. Nasz Hummer wyleciał w powietrze, ochrona, która była z przodu, zostały na dwóch pierwszych kołach tylko, jechał z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę do najbliższego punktu do przodu, bo się nie cofa wtedy. Z kolei w nasz Nissan, gdzie było nas chyba pięciu czy sześciu, no minął się granat z moździerza o jakieś dziesięć centymetrów. No gdyby trafił, to wtedy oczywiście nie byłoby o czym mówić.
Byśmy nie rozmawiali dzisiaj.
I pamiętam, że drugi Hummer z tyłu za nami wyskoczył. Put down, było strzelanie po krzakach. To, to był remote control na pewno system, w związku z tym ci ludzie już dawno byli bezpieczni, którzy dokonali tej, tej próby zamachu. I pamiętam, jak dojechaliśmy do Babilonu, tu, żeby zrobić z tej długiej historii short, podszedł do mnie generał Głódź, podówczas kapelan, i mówi, wiem, wiem, nic się nie stało. Bo Amerykanin, który nas wiózł, zapytał, czy komuś coś się stało. No, nikomu się nic nie stało. Więc nikomu się nie stało. Poszła wiadomość do bazy o tym, że się nikomu nic nie stało. I przyszedł generał Głódź w, w amfiteatrze w Babilonie i powiedział, wiem, wiem, nic się nie stało. Pan Bóg nie potrzebuje grzeszników. Zostawia ich, żeby się poprawili. Także pamiętajcie, nie poprawiajcie się.
Fizycznie się nic nie stało, ale panowie, ja chciałem o jeszcze jedną rzecz zapytać, bo czas nieubłaganie nas, e, e, nas przyspiesza, ale fizycznie może się nic nie stało, ale przecież wy widzieliście najgorsze rzeczy, jakie człowiek sobie może wyobrazić: trupy, krew, dramat. Do jakiego stopnia to w was zostaje? Do jakiego stopnia jest w was ten Irak, ten wypadek, te, ten trup, kiedy, nie wiem, spacerujecie po łazienkach, bo przecież macie życie post factum.
Hmm. Ja myślę, że
Ja myślę, że to zostaje do końca życia po prostu. Z tym to jest Jak wiatr. Czasami zawieje mocniej, bo coś, coś się takiego wydarzy w otoczeniu, że to przypomni mi moich kolegów, którzy zginęli. A czasami gdzieś tam sobie wieje ten wietrzyk i cały czas go się czuje, cały czas tę sytuację, cały czas to, co się wydarzyło, gdzieś tam z tyłu głowy to wszystko jest. Ja na przykład przez pierwszy, pierwsze dwa, nawet trzy lata no, miałem duży problem w Sylwestra, bo każdy wystrzał petardy powodował u mnie dreszcze i, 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 i po prostu gęsią skórę na całym ciele. No. Tak, tak właśnie się to działo.
Ja powiem tak, jak tego dnia, jak zginął Waldek, my się spotkaliśmy w gronie ówczesnych korespondentów wojennych i, i powiedzieliśmy sobie, nie możemy przestać jeździć, musimy jak najszybciej spakować się, wyjechać, żeby to odczarować, żeby nie zacząć się bać, bo jakby co, no to, to ten strach nas później zabije, prawda? Czyli to na pewno zostaje. Znaczy ja, ja już teraz nie jeżdżę, albo jak wyjeżdżam, to na jakiś tam y, krótki weekend, tak, krótki weekend w Kabulu, ale y, takie rzeczy zostają. Nas nikt nie prowadza do psychologa po powrocie z takiej misji. Nikt nas nie leczy na ten stres pola walki, który na pewno prze, przechodzimy tak samo jak żołnierze. I my to robimy, żołnierze jadą na misję, okej, siedzą tam pół roku, ale my to robimy przez dziesięć piętnaście lat.
Chyba gorzej to jest.
I nikt was tego nie może nauczyć.
Ja spędzałem trzy miesiące w roku na misjach. No, to na pewno zostaje. Są historie, o których tylko moja żona wie, a nawet są pewnie takie, o których jeszcze jej nie opowiedziałem.
Ja pamiętam, jak, <clears throat> jak wygląda mózg, którego część strząsałem ze spodni nie, w Kolombo, to w związku z operacją tamilskich tygrysów, kiedy człowiekowi rozwalono głowę z magnum. To się po prostu wszystko rozpryskuje na wszystkie możliwe strony. Do dzisiaj pamiętam ten kolor i do dzisiaj pamiętam, jak kruk siadł na bruku i dziobał ten mózg, a ja próbowałem jakoś sobie z tym poradzić. Pytałem Ryszarda Kapuścińskiego, najwybitniejszego chyba korespondenta wojennego z, nas, z, na, z naszych dwóch czy trzech pokoleń, czy on się bał, jak był w sytuacji ostatecznej. On mówi, że każdy się boi. To, to, nam, to, to mnie przynajmniej pozwoliło jakoś ten lęk zagadać, przy czym to, co my mamy do zrobienia tam, gdzie inny by się bał, jest tak skomplikowane, że nie ma czasu na strach.
Tu. Panie Krzysztofie, i tu postawmy kropkę, panie Krzysztofie, bo musimy, nie dlatego, że chcemy.
Natomiast dopiero jak się wraca do hotelu, to wtedy przechodzi taśma po kolei i widać, i tu się traci przytomność.
Szanowni panowie, szanowni państwo, bycie korespondentem wojennym zdecydowanie to zajęcie dla wybrańców, ale to właśnie oni, ci wybrańcy, są naszymi oczami na świat i to ten świat, na który inni być może boją się albo nie chcą patrzeć. To był Newsroom. Widzimy się za tydzień. Grzegorz Nawrocki. Do zobaczenia.